Siemaneczko, jestem RaVen i witam was w czwartym odcinku z mojej serii na kanale z gry Dishonored. Tak, jesteśmy tu w tym samym miejscu i tam jeszcze potem powiem coś, ale najpierw przejdźmy na tylnie podwórze biura nadrewidenta. Dobra. I otóż tak.
Please, she's my sister. She's not a witch.
Niezbyt dobrze mi się ostatni odcinek nagrał,
I know her. Out of the way. You expect preferential treatment just because you are her brother?
gdyż miałem drobne problemy techniczne, ponieważ ktoś zmniejszył decybele w moim mikrofonie.
She will burn. All witches must burn.
No i cóż, niestety nie nagrało się to prawidłowo, więc postanowiłem, że
Bertolt, don't let them take me! I swear I've done nothing.
Silence your lying tongue, foul witch.
dzisiaj na kanał wpłyną trzy odcinki aż.
Guard!
Nawet więcej. Jak kto woli. Ale czemu go ujarzciłem?
You appeared as if from nowhere. We would both be dead if not for you.
We are forever in your debt. I cannot thank you enough.
I must get my sister to safety, but first I may know of a way to thank you. There's a safe in the bunkhouse. The combination is two zero three.
O.
Take what you want, and good luck.
dwieście trzy kombinacja, okej. Ten safe prawdopodobnie tu gdzieś jest. W pobliżu. Dobrze, że zainwestowałem w podwójny skok. To się przydaje, z tego co zauważyłem. A dobra, fuck. O, jeszcze nawet obrażeń żadnych nie poniosłem przy tym skoku.
Huh?
Okej, tu jeszcze coś jest. Destylarnia, nie, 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 bo tam to jest to, co mam ich otruć, ale ja ich nie otruję też tak. Więc... Na jedno wychodzi. O Jezu, minimalnie weszło. Trochę do tyłu i bym spadł. Okej. Ops. Tu też prawie spadłem. O, tu może będzie ten save. Fuck it. Tak, przeskoczyłem. Okej. O fuck, szczury. Nie lubię szczurów. Więc lepiej to zrobimy.
No i mogłem sobie bezpiecznie zeskoczyć. Dobra, i tam w poprzednim odcinku opowiadałem, ale niestety, jak już powiedziałem, nie było nic słychać. To planowałem zrobić odcinka też z as-, od, y, serię, przepraszam, z Assassin's Creed'a. E, co według mnie się ciekawe jest, bo gra mi się bardzo podobała, moja ulubiona gra w ogóle Assassin's Creed, więc m-, mówię, że od razu nagram. Też planuję zrobić taką serię random playki, gdzie będziemy grali w jakieś randomowe gierki, w każdym odcinku w inną. Czyli wiecie, no, takie coś po prostu. Okej. Jest coś jeszcze. Jakieś narzędzia, Trevor. Będziemy potrzebowali kolejnych dostaw narzędzi do niszczenia tych przeklętych kościanych amuletów. Chociaż w zeszłym miesiącu udało nam się złamać ponad tuzin z nich, coraz więcej przeby-, przybywa z całego Gristolu, a te rzeczy są niezwykle wytrzymałe. Aha. Dobra, szlifierka. Szlifujemy sobie mieczyk. Chyba starczy. Książka tam. Mech taki. Ale tu sejfu nie było. Kombinacja tu zero trzy. O fucking hell! Ale go załatwiłem. Czy się dzieje, że nikt nie usłyszał mnie? Nie mogę.
Let's see who's hiding about. A severe cane in order.
O, równo.
Stop messing around and come out at once.
E, mannę mi zeżarło. Aha, neutralizuje magię. No fucking way. Tak nie może być. Tu są dwa długi. Klucze potrzebne. E, mnie najbardziej obchodzi jak na razie save.
Chociaż ogólnie złoto się przyda na pewno. Okej, coś o bełty. Testowali strzelanie. Też sobie testuję. Tu, tu, tu. Sprawdźmy. Trafiona, trafiona, trafiona. Jajka. Dobra, idziemy chyba. Bo raczej tu nic nie ma. A chyba, że to. To. To, to. I kogoś słyszałem. Tam są bonusy. Kto by miał klucz do skrzyni w warsztacie? Ktoś na pewno. To go. Mam ciekawy pomysł. Kto może mieć ten klucz, ale jest ten piesek. A ja już tego pieska nie lubię. Przynajmniej widziałem pieska. Tak, jest piesek. No. Fuck, on miał tylko klucz do warsztatu. Nie o to mi chodziło. Dostał? Chyba dostał. Jeszcze raz. Piesek. Fucking way. No. Wszystkie bełty zmarnowałem. O, tu jakieś przejście. Strzałki usypiające. Remedium uzdrowiające mikstura. Bogactwo. Skakuj tu. Bełty, sakiewka. Okej, te bełty by się przydało uzyskać, co tu wymarnować, jest jeden. Aż się wbiły. Drugi. No tym razem wam łby przestrzeliłem.
Dead. Someone's been killed. Let thy hands not be restless. Reveal yourself.
Fucking way, tam ten gostek chyba mnie zobaczył. Jeszcze cholernie tak hałasuje. W sensie ja.
No. It's just a little cough.
Ale im się mignęliśmy.
I'm fine. I feel completely fine. Fine? Look at you. You have the plague.
Fuck, fuck.
You were trying to conceal it from us, your brothers in the Order.
Przydałyby się mi runy. Tak troszkę, ale raczej nie.
Was that your intent? To spread the malady?
Ktoś mnie usłyszał. Mi się szczurki zajęły już. Kimś. Mocy. Mam tylko jedną runę. No fucking way. Przydałoby się tak trzy razy więcej przynajmniej. Jest gdzieś runa. Kościoła. Jeszcze notki albo cele. Hmm. Wskazówki, kod do sejfu w baraku to dwieście trzy, ale gdzie ten barak? O, Obama. Okej, tu jest burak. Już burka nie ma. Aha. Nie mogę wziąć. O, to jest znowu ten kod dwieście trzy. Okej, to jest tylko ciastko.
Where are you? Got you now. Guard. For me. Get behind him. We're not taking this one up.
No fucking way. Pies cię poinformował.
Take it!
Okej. Jakoś to wyszło. Nie za pięknie, ale wyszło. Ważne, że nie żyją. No. To jest najważniejsze. Szczury miały mniam mniam. Szczurki. Tak, chciałem cię to rozwalić to. Tak, o to mi chodziło. Madło. No. Szukam cholernego ba, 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 barana. Ale jestem ciekaw, czy w ogóle go znajdę. Tu nic nie było, ile dobrze pamiętam. Wezmę na wszelki wypadek tą korbę. Ona może się przydać. Mam nadzieję, że można z nim biegać. Tak, można. Nie ma wielkiego hamu, się przebiegnę tylko trochę. O! Okej. Ale tu będzie szybciej wybiegam. Tam coś leży, ale mam nadzieję, że to nieboszczyk. Fuck. Prawie, prawie nie zdążyłem. Tak, nie można. Pozwolę sobie wyrzucić. Spadnij wreszcie, ziomuś. Muszę mu pomóc. Odmieniec, to jest ten, co nam podarował tę moc. Rozumiem. Tak. Nie wiem, po co to wiedziała, ale... Okej. Teraz gdzie może być tam ten save? Tu? Strzałki usypiające. Bełty. Ale sejfu ani widu, ani słychu. Tylko raczej go nie słychać.
No fucking way. Tak. <sighs> Ale już bym sobie od tego pierdołu kupił jakieś ulepszenie. To nie. Weź tu wyjdź. Czy tu nie znajdę w końcu drogi, się zgubię. I co będzie? Dupa będzie. O, znalazłem. dwieście trzy. Tak działa. Aha, dlatego tak bardzo się starałem. Marna nagroda. Tęsknimy za tobą. Aha, mama i tata. List na ostrzeżenie. Eee... Aha. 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 Coś jeszcze? Monety. Dobra, spieprzamy. Teraz tu do Samuela mam iść. Aha.
Corvo, is that you?
Ciekawe, czy doskoczę. Tak, to chciałem zrobić.
Corvo, are you okay?
Sześć. Fuck, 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 fuck.
Hey, Corvo. It's Samuel. I'm here.
Okej, cześć.
From the way I hear it, Campbell lived a pretty posh life. Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like barons. You ready to go?
Tak.
Okay, let's go.
I wracamy do tego pubu. Jak na razie. Okej. Zabici nieprzyjaciele sześćdziesięciu, zabici cywile trzech. Uruchomione alarmy jeden. Znalezione martwe lub nieprzytomne osoby dwadzieścia sześć. Ogólny poziom chaosu wysoki. Fajnie. O, to kolejną misję spróbuję zrobić najlepiej. Bo tam były znaczniki dodatkowe, nikt, nikt nie zabity, nikt nie yy, znalazł cię i tak dalej. Spróbuję wykonać to.
Wykonać, chciałem powiedzieć.
Admiral Havelock and Lord Pendleton are in the courtyard. I expect they'll want to congratulate you.
No, wiedziałem, że to będzie. Jest baza wypadowa. A tej muszę powiedzieć chyba, że tamten przeżył. Chyba, że ona już wie. Ściągnij maskę.
My uncle's been killed, hasn't he? I know he never came back from the meeting with High Overseer Campbell. I don't know why I expected anything.
Co, przecież go nie zabiłem? The fuck?
My uncle was better to me than my father. He set a wonderful example.
Nie zabiłem go, no.
If this is going to work, we have to take down the Lord Regent and all of his Kiala. You know.
Dobra.
Yes.
Tu mamy cel, ale to już zobaczymy w kolejnym odcinku.
Hopefully the High Overseer is the first step.
Teraz dzięki za uwagę. Jeżeli materiał Ci się spodobał, daj lajka, suba, komentarz, udostępnij. W ogóle wiecie co robić. Cześć, czołem, na razie.